Julian Sterling bębnił palcami o skórzaną kierownicę swojego Bentleya, a jego cierpliwość wyczerpywała się z każdą sekundą czerwonego światła. Miasto tętniło życiem, ale dla niego był to tylko zbiór przeszkód opóźniających go przed dotarciem do sterylnego, klimatyzowanego biura, gdzie liczby tańczyły na ekranach, a emocje były zbędnym balastem. Był mistrzem tego wszechświata, architektem finansowych imperiów zbudowanych na zimnej logice i bezwzględnej skuteczności. Uczucia były dla słabych, dla tych, którzy nie rozumieli, że każdą ludzką potrzebę można zaspokoić odpowiednio wysoką kwotą. Jego świat był uporządkowany, przewidywalny i lśniący chromem oraz szkłem. Wreszcie skręcił w cichszą uliczkę w finansowej dzielnicy, gdzie mieścił się jego prywatny bank. Musiał tylko szybko skorzystać z bankomatu, drobna formalność przed spotkaniem, które mogło przynieść mu kolejne miliony. Zaparkował z precyzją, która cechowała wszystkie jego działania, i wysiadł z samochodu. Jego szyty na miarę garnitur nie miał ani jednego zagnięcenia, a wypolerowane buty odbijały szare fasady budynków. Podchodząc do wbudowanego w ścianę bankomatu, zauważył niewielką postać, która majstrowała przy urządzeniu. Był to chłopiec, może dziesięcioletni, ubrany w wyblakłe dżinsy i za dużą, znoszoną bluzę z kapturem. Jego obecność w tym miejscu była anomalią, plamą na idealnym obrazie zamożności. Julian poczuł falę irytacji. Nie miał czasu na takie rzeczy. Chłopiec wciskał guziki z wahaniem, jego małe palce ledwo sięgały do klawiatury. Po chwili cofnął się z westchnieniem frustracji. Julian podszedł bliżej, jego wysoka sylwetka rzucała na dziecko długi cień. Nie zamierzał czekać. Przepraszam, spieszę się, powiedział tonem, który nie dopuszczał sprzeciwu. Jego głos był jak lód, przyzwyczajony do wydawania poleceń, a nie do proszenia. Chłopiec drgnął i odwrócił się. Miał duże, poważne oczy, które wydawały się zbyt stare jak na jego twarz. W małej dłoni ściskał sfatygowaną kartę bankową. Patrzył na Juliana z mieszaniną strachu i determinacji. Przepraszam, proszę pana, wyszeptał. Tylko jedną sekundę. Nie mogę sobie poradzić. Julian prychnął cicho. Dziecko z biednej dzielnicy próbujące użyć bankomatu w sercu finansowego centrum. To było absurdalne. Pewnie pomylił maszyny albo karta była pusta. Strata jego cennego czasu. Czego chcesz? Zapytał ostro, zerkając na zegarek. Każda minuta była dla niego warta więcej, niż to dziecko prawdopodobnie widziało przez całe swoje życie. Chcę tylko zobaczyć saldo, odpowiedział chłopiec cichym, ale wyraźnym głosem. Tylko zobaczyć. Nic więcej. Ta prosta prośba uderzyła Juliana swoją naiwnością. Zobaczyć saldo. Jakby sprawdzenie kilku, może kilkunastu złotych na koncie było jakimś doniosłym wydarzeniem. Wyśmiał go w myślach, ale na zewnątrz jego twarz pozostała kamienną maską. Chciał jak najszybciej zakończyć tę farsę.
Dobra, daj mi to, powiedział, wyciągając rękę po kartę. Zrobię to za ciebie, żebyśmy mogli już skończyć. Chłopiec zawahał się na moment, po czym niepewnie podał mu kartę. Julian wziął ją z odrazą, jakby dotykał czegoś brudnego. Wsunął plastik do otworu i spojrzał na chłopca. P I N? Rzucił krótko. Dziecko podało cztery cyfry, a Julian wpisał je z niecierpliwością. Na ekranie pojawiło się menu. Wybrał opcję Sprawdź saldo, spodziewając się zobaczyć jakąś śmieszną kwotę, która potwierdziłaby jego pogardę. Był gotów rzucić chłopcu jakiś banknot, byle tylko zniknął mu z oczu. Aż zobaczył ekran. Liczby, które wyświetliły się na monitorze, zamroziły go w miejscu. Przez chwilę myślał, że to błąd systemu, jakaś awaria. Zmrużył oczy i przyjrzał się ponownie. Nie, to nie była pomyłka. Rzędy cyfr ciągnęły się, tworząc kwotę, która była astronomiczna. Miliony. Na koncie tego małego, obszarpanego chłopca znajdowała się fortuna, która mogłaby zawstydzić wielu jego zamożnych znajomych. Świat Juliana, zbudowany na logice i porządku, zachwiał się w posadach. To nie miało sensu. Patrzył na ekran, potem na chłopca, a potem znowu na ekran. Chłopiec, który chciał tylko zobaczyć saldo, był właścicielem konta wartego fortunę. A jednak wyglądał, jakby nie jadł od kilku dni. Co to jest? Zapytał Julian, a jego głos po raz pierwszy od lat stracił swoją lodowatą pewność siebie. Był w nim cień niedowierzania, a nawet szoku. Chłopiec spojrzał na niego swoimi wielkimi, smutnymi oczami. To pieniądze moich rodziców, powiedział cicho. Zostawili je dla mnie i dla mojej siostry. Julian wyjął kartę z bankomatu i oddał ją dziecku, ale jego umysł pracował na najwyższych obrotach. Coś tu było bardzo nie tak. Spotkanie, na które się spieszył, nagle przestało mieć jakiekolwiek znaczenie. Ta zagadka, ten paradoks stojący przed nim w postaci małego chłopca, pochłonęła całą jego uwagę. Jak masz na imię? Zapytał, a jego ton był już zupełnie inny. Zniknęła arogancja, zastąpiona przez intensywną ciekawość. Leo, odpowiedział chłopiec. Leo, dlaczego jesteś ubrany w ten sposób, jeśli masz tyle pieniędzy? Julian zawahał się, wciąż nie mogąc pogodzić obrazu z rzeczywistością. W oczach Leo pojawiły się łzy. Wujek Markus mówi, że nie możemy ich dotykać. Mówi, że jesteśmy biedni i musimy oszczędzać. Daje nam tylko trochę pieniędzy na jedzenie.
Ale moja siostra, Maja, jest chora. Potrzebuje lekarstw, a wujek mówi, że nas na nie nie stać. Historia zaczęła nabierać kształtów mrocznych i niepokojących. Julian poczuł ukłucie czegoś, czego nie czuł od dawna: gniewu. Nie chłodnej złości biznesmena, który stracił kontrakt, ale prawdziwego, gorącego gniewu na niesprawiedliwość. Czasami przychodzę tu tylko po to, żeby popatrzeć, kontynuował Leo, a jego głos się załamał. Żeby zobaczyć, że te pieniądze naprawdę tam są. To daje mi nadzieję, że kiedyś będziemy mogli ich użyć, żeby pomóc Mai. Julian stał w milczeniu. Ten mały chłopiec, przychodzący do bankomatu, by patrzeć na miliony, których nie mógł dotknąć, podczas gdy jego siostra chorowała, ten obraz wstrząsnął nim do głębi. Jego uporządkowany świat, w którym pieniądze rozwiązywały wszystko, okazał się kłamstwem. Tutaj pieniądze były źródłem cierpienia, pułapką. Po raz pierwszy w życiu Julian Sterling podjął decyzję, która nie była podyktowana zyskiem. Spojrzał na Leo, na jego znoszone ubranie i pełne nadziei oczy i wiedział, że nie może tak tego zostawić. Gdzie mieszkasz, Leo? Zapytał cicho. Tego samego popołudnia Julian zrezygnował ze wszystkich spotkań. Jego asystenci byli w szoku, ale on po prostu powiedział im, że pojawiła się pilniejsza sprawa. Używając swoich nieograniczonych zasobów, w ciągu godziny miał już pełny raport na temat Leo i Mai Kowalskich. Ich rodzice, znani innowatorzy technologiczni, zginęli w tragicznym wypadku rok wcześniej, pozostawiając dzieciom ogromny fundusz powierniczy. Opiekunem prawnym i zarządcą funduszu został ich jedyny żyjący krewny, brat ojca, Markus Kowalski. Raport finansowy był druzgocący. Markus systematycznie przelewał ogromne sumy z konta dzieci na swoje własne, zagraniczne rachunki, jednocześnie drastycznie ograniczając wydatki na ich utrzymanie. Oficjalnie wszystko wyglądało legalnie, skomplikowane transakcje, inwestycje, opłaty za zarządzanie. Ale dla kogoś takiego jak Julian, kto znał ten świat od podszewki, był to podręcznikowy przykład malwersacji. Markus okradał własne siostrzenice. Z adresem w nawigacji Julian pojechał do dzielnicy, której istnienia ledwo był świadom. Szare, odrapane kamienice stały w ponurym kontraście do lśniących wieżowców w jego części miasta. Zaparkował swojego Bentleya, który wyglądał tu jak statek kosmiczny, i poczuł na sobie spojrzenia ciekawskich przechodniów. Znalazł odpowiedni budynek i wszedł na ciemną, pachnącą stęchlizną klatkę schodową. Drzwi do mieszkania otworzył mu Leo. W środku było zimno i pusto. Meble były stare i zniszczone, a w powietrzu unosił się zapach choroby. Na sfatygowanej kanapie, pod cienkim kocem, leżała mała dziewczynka. Była blada, z podkrążonymi oczami i co chwilę wstrząsał nią kaszel. To musiała być Maja. To jest pan, który pomógł mi z bankomatem, szepnął Leo do siostry.
Maja uśmiechnęła się słabo. Widok tej dwójki dzieci, żyjących w nędzy, podczas gdy na ich koncie spoczywała fortuna, sprawił, że serce Juliana ścisnęło się w bolesnym skurczu. W tym momencie do pokoju wszedł mężczyzna. Był zaniedbany, z kilkudniowym zarostem i nieprzyjemnym spojrzeniem. To musiał być Markus. Kim pan jest i czego pan tu chce? Warknął, mierząc Juliana wzrokiem od stóp do głów, z jawną pogardą dla jego drogiego garnituru. Nazywam się Julian Sterling, odpowiedział Julian spokojnie, ale z nutą stali w głosie. I przyszedłem porozmawiać o pieniądzach tych dzieci. Na twarzy Markusa pojawił się wyraz paniki, który szybko zamaskował arogancją. To nie pański interes. Jestem ich opiekunem prawnym. Proszę stąd wyjść, albo wezwę policję. Proszę bardzo, niech pan wzywa, odparł Julian, podchodząc bliżej. Jestem pewien, że chętnie przyjrzą się pańskim finansom i pańskiej opiece nad tą chorą dziewczynką. Czy wie pan, że odmowa zapewnienia opieki medycznej dziecku jest przestępstwem? Markus zbladł. Groźba zadziałała. Julian wiedział, że trafił w czuły punkt. To już nie była tylko kwestia pieniędzy. To była wojna. I Julian, który nigdy nie przegrywał, właśnie znalazł swoją najważniejszą bitwę. Zabieram dzieci, oświadczył Julian. Pojedziemy do lekarza, a potem do mojego domu. A pan niech czeka na telefon od mojego prawnika. Markus próbował protestować, ale w oczach Juliana zobaczył coś, co go sparaliżowało absolutną, niezachwianą determinację. Wiedział, że starcie z tym człowiekiem oznacza jego koniec. Julian pomógł Mai wstać, otulając ją swoim drogim kaszmirowym płaszczem. Była lekka jak piórko. Leo szedł obok, trzymając go mocno za rękę, jakby bał się, że zaraz zniknie. Kiedy wyszli z kamienicy i wsiedli do luksusowego samochodu, dla dzieci był to początek nowego, nieznanego świata. Dla Juliana był to początek nowego życia. Następne tygodnie były burzliwe. Maja natychmiast trafiła pod opiekę najlepszych specjalistów. Okazało się, że miała poważne, ale uleczalne zapalenie płuc, które z powodu zaniedbania prawie stało się śmiertelne. Julian umieścił dzieci w gościnnych pokojach swojej ogromnej, pustej rezydencji, która nagle zaczęła wypełniać się czymś więcej niż tylko echem jego kroków. Zatrudnił opiekunkę, Annę, ciepłą i serdeczną kobietę, która pomogła dzieciom poczuć się bezpiecznie. Jednocześnie armia prawników Juliana ruszyła do ataku. Sprawa przeciwko Marcusowi była prosta i brutalna. Dowody jego oszustw były niepodważalne.
Proces sądowy był nieunikniony. Julian wiedział, że stawką jest nie tylko sprawiedliwość, ale przyszłość i bezpieczeństwo dwójki dzieci, które niespodziewanie weszły w jego życie i wywróciły je do góry nogami. Początkowo czuł się niezręcznie w ich towarzystwie. Nie wiedział, jak rozmawiać z dziećmi. Jego interakcje były sztywne, formalne. Ale Leo i Maja, z dziecięcą prostotą, powoli kruszyli jego pancerz. Leo opowiadał mu o swoich rodzicach, o ich wynalazkach i marzeniach. Maja, gdy tylko poczuła się lepiej, zaczęła rysować. Jej pierwsze rysunki były szare i smutne, ale z czasem nabierały kolorów. Pewnego dnia przyniosła mu rysunek, na którym była trójka postaci trzymających się za ręce, mały chłopiec, mała dziewczynka i bardzo wysoki mężczyzna w garniturze. Pod spodem napisała: nasza rodzina. Julian patrzył na ten prosty rysunek i poczuł, jak coś w nim pęka. Wszystkie jego miliony, jego drapacze chmur i korporacyjne zwycięstwa, wszystko to zbladło w porównaniu z tym jednym, szczerym gestem. Zrozumiał, że przez całe życie gromadził bogactwo, ale był emocjonalnym bankrutem. Dzień rozprawy sądowej był zimny i pochmurny. Sala była wypełniona dziennikarzami, których przyciągnęło nazwisko Juliana Sterlinga. Markus siedział przy stole obrony, wyglądając na pokonanego jeszcze przed rozpoczęciem. Prawnicy Juliana metodycznie przedstawiali dowody, wyciągi bankowe, sfałszowane raporty, zeznania świadków, którzy opisywali nędzne warunki życia dzieci. Obraz, jaki się z nich wyłaniał, był jednoznaczny. Markus był chciwym i okrutnym człowiekiem, który dla pieniędzy był gotów poświęcić zdrowie i szczęście własnej rodziny. Kiedy Julian został wezwany na świadka, w sali zapanowała cisza. Wszyscy spodziewali się usłyszeć chłodną, biznesową analizę. Zamiast tego, Julian mówił prosto z serca. Opowiedział o dniu, w którym spotkał Leo przy bankomacie. Stałem tam, zirytowany, że tracę czas, mówił, patrząc na sędziego. Ten chłopiec chciał tylko jednej rzeczy – zobaczyć saldo. Dla mnie to było absurdalne. Ale dla niego, dla niego ta liczba na ekranie była jedyną rzeczą, jaka mu pozostała po rodzicach. Była obietnicą lepszego życia, którego jego wujek mu odmawiał. Tego dnia zrozumiałem, że istnieją wartości, których nie da się wycenić. Zrozumiałem, że zawiodłem nie tylko jako człowiek, ale jako członek społeczeństwa, który pozwala, by takie rzeczy działy się tuż pod naszym nosem. Jego słowa były potężne. Przyznał się do własnej arogancji i obojętności, co uczyniło jego oskarżenie wobec Markusa jeszcze bardziej wiarygodnym. Potem na świadka wezwano Leo. Chłopiec był przerażony, ale gdy spojrzał na Juliana, który posłał mu pokrzepiający uśmiech, nabrał odwagi. Jego zeznanie było proste, ale łamało serce.
Opowiedział o głodzie, o zimnie, o tym, jak błagał wujka o pieniądze na lekarstwa dla Mai. Wujek mówił, że jesteśmy ciężarem, powiedział Leo drżącym głosem. Mówił, że rodzice nic nam nie zostawili. Ale ja wiedziałem, że kłamie. Czułem to. Dlatego chciałem zobaczyć tę liczbę. Żeby wiedzieć, że nie jesteśmy sami. W sali sądowej nikt nie miał wątpliwości. Dziecięca szczerość Leo była ostatnim gwoździem do trumny Markusa. Wyrok był szybki i surowy. Markus został uznany za winnego wszystkich zarzutów. Stracił prawo do opieki nad dziećmi i czekał go wieloletni wyrok więzienia za oszustwa i zaniedbanie. Sprawiedliwości stało się zadość. Gdy sędzia uderzył młotkiem, w sali zapanował chaos. Dziennikarze rzucili się w stronę Juliana. Ale on ich nie widział. Patrzył tylko na Leo i Maję, którzy podbiegli do niego i rzucili mu się na szyję. Julian ukląkł i objął ich mocno. Łzy spływały mu po policzkach, pierwsze od śmierci jego własnych rodziców wiele lat temu. W tym uścisku, w cieple ich małych ciał, odnalazł coś, czego szukał przez całe życie, nie zdając sobie z tego sprawy, bezwarunkową miłość i poczucie przynależności. Wtedy, wciąż klęcząc na zimnej posadzce sądu, zwrócił się do swojego prawnika i powiedział słowa, które zdefiniowały resztę jego życia. Chcę ubiegać się o adopcję. Chcę, żeby byli moimi dziećmi. Minęły dwa lata. Posiadłość Juliana Sterlinga nie była już cichym mauzoleum sukcesu. Była domem. W ogrodzie, gdzie kiedyś rosły tylko idealnie przystrzyżone róże, teraz stała huśtawka i mały domek na drzewie. Z wnętrza domu dobiegały dźwięki śmiechu i gry na pianinie. Maja odkryła w sobie talent muzyczny. Julian zmienił się nie do poznania. Nadal prowadził swoje imperium biznesowe, ale teraz robił to inaczej. Część dnia zawsze rezerwował dla dzieci. Odrabiał z Leo lekcje, czytał Mai bajki na dobranoc. Jego spotkania często kończyły się o piątej, bo musiał zdążyć na mecz piłki nożnej Leo lub recital Mai. Jego partnerzy biznesowi początkowo byli zdziwieni, ale z czasem zaczęli go szanować jeszcze bardziej. Człowiek, który kiedyś widział tylko cyfry, teraz widział ludzi. Pewnego słonecznego popołudnia siedzieli wszyscy razem na tarasie. Maja rysowała, a Leo czytał książkę. Julian patrzył na nich i uśmiechał się. Przypomniał sobie tamten dzień przy bankomacie. Tę chwilę, która zmieniła wszystko. Tato? Odezwał się nagle Leo, odrywając wzrok od książki. Używanie tego słowa wciąż sprawiało Julianowi niewypowiedzianą radość.
Tak, synu? Czy jesteśmy teraz bogaci? Zapytał chłopiec z autentyczną ciekawością. Julian zastanowił się przez chwilę. Pieniądze z funduszu powierniczego były bezpieczne, pomnażane przez najlepszych ekspertów. Dzieci miały zapewnioną przyszłość, o jakiej większość mogła tylko marzyć. Ale Julian wiedział, że Leo nie pytał tylko o to. Spojrzał na roześmianą twarz Mai, która właśnie pokazywała mu swój najnowszy rysunek, portret ich trójki, tym razem w kolorowym ogrodzie. Spojrzał na ufne oczy Leo. Poczuł ciepło słońca na twarzy i spokój w sercu, którego nigdy wcześniej nie znał. Tak, Leo odpowiedział w końcu. Jesteśmy niewyobrażalnie bogaci. I po raz pierwszy w życiu, mówiąc te słowa, w ogóle nie myślał o pieniądzach. Myślał o saldzie miłości, zaufania i szczęścia, które każdego dnia rosło na jego nowym, najważniejszym koncie. Koncie, którego wartości nie dało się zmierzyć żadną walutą świata. Był to prawdziwy majątek, odnaleziony przypadkiem na zimnym chodniku przed bankomatem, dzięki chłopcu, który chciał tylko zobaczyć saldo.